Cześć, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Krypto Wujek. Zapraszam na dzisiejszy poniedziałkowy odcinek, update dziesiątego stycznia, godzina prawie dwudziesta. W planach mam tak, nagrać dłuższy odcinek o Bitcoinie, o altach, natomiast później zrobimy sobie skrót tego. Tego nie będzie na tym filmie, ale ten skrót nagram jako osobny odcinek i wrzucę najpierw, żeby ci, co nie mają czasu, nie chcą słuchać o analizie technicznej, po prostu widzieli moje spojrzenie na krypto, a ci, co się interesują analizą i chcą znać mój tok myślenia, będą mogli sobie zobaczyć ten odcinek w całości. Wybaczcie wczorajsze moje nieogarnięcie z tego powodu, że piesek mi się trochę rozchorował, no i niestety musiałem zareagować i też niestety no, nie zrobiłem wszystkiego tak, jak chciałem. Ale dobra, mniejsza o to. Przejdźmy do odcinka. Zacznijmy od Bitcoina. Tak jak się spodziewałem, mieliśmy zjazd na dół troszeczkę, ale nie aż tak, jak się tak naprawdę spodziewałem, aż tak do tego progu, na który czekałem. Styczeń trwa cały czas czerwony miesiąc w dół. Tydzień mamy dosyć spokojny, to znaczy tydzień, poniedziałek tak naprawdę, więc zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. Natomiast dotknęliśmy idealnie poziomu trzydzieści dziewięć, prawie sześćset, gdzie wcześniej ten próg był dotknięty tutaj. I to był dzień dwudziestego pierwszego września. No i wcześniej też było to na samym początku, w lipcu, może nie na samym początku, ale w lipcu był to opór, następnie wsparcie, znowu opór i znowu wsparcie, więc to był taki kluczowy, kluczowy punkt, w którym dotkniemy tego poziomu. Ale czy dalej będziemy szli do góry, czy to już jest koniec tej korekty, czy to jest już zwrot akcji, czy to jest po prostu double bottom? Tego Wam nie powiem, bo nikt tego nie wie, natomiast z tego, co ja widzę, to jeszcze nie. Wydaje mi się, że jeszcze nie, że tutaj na razie to był po prostu taki atak na ten poziom. Tak jak widzieliście, cztery ostatnie dni miały dosyć mocne knoty, tak samo tutaj mieliśmy mocne knoty na poziomie czterdzieści dwa i pół do czterdziestu trzech, tutaj mieliśmy od czterdziestu i pół do czterdziestu jeden i pół, ale i tak mieliśmy dosyć mocny, mocne parcie na sprzedaż i jak widzicie, świeczki wolumenowe na jednodniówce pokazują, że ten, ta sprzedaż jest dużo moc-, mocniejsza niż kupno, czyli oznacza to dalszy trend spadkowy, więc to jeszcze może nie być to dno. Dlatego wydaje mi się, że możemy zobaczyć jeszcze mocniejszy zjazd, dlatego ten, ta zielone, ten zielony prostokąt, nie kwadrat, <laughs> między trzydzieści dziewięć dwieście a trzydzieści sześć siedemset dalej jest moją, moim punktem zainteresowań, w którym jakby chciałbym zobaczyć tą cenę, gdzie tutaj bym ewentualnie wchodził i ewentualnie też, dobra, czekajcie, muszę się zająć pieskiem. Ok, już załatwione, jedziemy dalej. Więc jeżeli cena by zjechała do tego poziomu między trzydzieści sześć siedemset a trzydzieści dziewięć dwieście, to wtedy ewentualnie zainteresuję się kupnem, gdyż, gdyż, gdyż to mnie nie satysfakcjonuje. Nie było jakby tego wolumenu na tyle dużo w porównaniu do reszty. Zobaczcie sobie tą średnią po prostu.
Tego wolumenu nie było na tyle dużo, żeby faktycznie pokazało się, pokazała się jakaś dobra odbitka cenowa. Tutaj na przykład mieliśmy w tym rejonie dosyć dużo, więcej wolumenu niż zwykle przy zakupie i cena mocno poleciała do góry. A tutaj mam wrażenie, że jeszcze jakby ci sprzedawcy jeszcze mają troszeczkę tej, tej, tej siły, tej pary, żeby pocisnąć tego bitka jeszcze troszeczkę niżej. Może się mylę, nie jestem pewien. Na pewno małą pozycję sobie otwarłem na poziomie czterdziestu tysięcy, ale to też nie jest jeszcze to, co chciałbym zainwestować, czyli generalnie chciałbym zobaczyć jakąś zieloną świeczkę, jakieś odbicie. Nie interesuje mnie złapanie samego dołka, tylko chciałbym po prostu zobaczyć reakcję, że będzie ten push do góry i wtedy ewentualnie zainwestować. Więc to jest, to jest, to jest ta gra, w którą chciałbym wygrać. Natomiast zobaczmy sobie jeszcze, co się działo na jednogodzinówce, bo na jednogodzinówce tutaj mieliśmy też troszeczkę większą akcję cenową. Jak rozbijemy to po prostu na lepsze jakby strefy czasowe, strefy czasowe, podział czasowy, to wtedy widzimy, że tutaj ten wolumen faktycznie był, tego, ten zakupowy, ale on i tak nie był aż tak duży jak ta sprzedaż ostatnia, gdzie tutaj mieliśmy zjazd z czterdziestu sześciu tysięcy do czterdziestu trzech tysięcy, czyli o trzy tysiące dolarów i ten wolumen był naprawdę wysoki, naprawdę duży. Następnie kolejny zjazd, też duży wolumen, kolejny zjazd, lekkie odbicie, ale tutaj byliśmy już jakby w tym, można by było powiedzieć, kanale, więc po prostu to może być aberracja od kanału i to jeszcze może troszeczkę potrwać, możemy znowu dobić do czterdziestu trzech tysięcy albo w czym, do takich poziomów i następnie będzie dopiero ten zjazd, bo jakby nie czuję jeszcze tej presji, tego strachu, nie czuję jeszcze tego, tej, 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 tej satysfakcji z tego, że ta cena tak mocno zjechała, więc po prostu mam wrażenie, że psychologicznie to jeszcze nie jest ten zjazd, o którym myślimy. Po prostu tutaj to nie było jeszcze to chyba. No chyba że było i to źle odczytuję, no ale no już przekonamy się w, z czasem tak naprawdę. Jeżeli mielibyśmy mówić o jakimś trendzie, czy lokalnie ten trend na trzydziestominutówce się zmienił, no to zobaczymy, czy będzie wyższa górka niż czterdzieści dwa, sto trzydzieści cztery, czy też nie. Nie świadczy to też o jakimś tam, jakiejś tam zmianie trendu i tak dalej, ale no niestety niższy dołek niż poprzednio oznacza, że jest szansa, że dalej będziemy lecieć w dół, więc to też jest dosyć mm, niepewne, bym powiedział. Więc po prostu z Bitcoinem będziemy obserwować, będziemy się zastanawiać, będziemy dalej myśleć, czy to już jest ten moment, czy jeszcze nie, no bo już tutaj reakcja była troszeczkę lepsza niż wcześniej na tych zjazdach poprzednich, dlatego ten dołek do czterdziestu, trzydziestu dziewięciu tysięcy mógł wywołać po prostu strach i dlatego mieliśmy taki mocny push na dół.
I dopiero później ludzie, którzy chcieli skalpować lub ludzie, którzy chcieli zrobić szybki, szybką inwestycję, no, no cztery procent do góry to jest całkiem sporo, ale to też było lekkie ryzyko, bo równie dobrze mogliśmy po prostu przelecieć <laughs> przez ten, przez to wszystko aż do trzydziestu pięciu tysięcy. A to może się wiązać z po prostu giełdą S P X-em, co tu się dzieje, po prostu, że otwar-, otwarliśmy kolejny, kolejną sesję z dużym gapem i zjazdem na dół. I wygląda to tak, jakbyśmy po prostu mieli lecieć jeszcze niżej. Tutaj mamy ogólny trend. Wiecie, spróbujemy go pomniejszyć. Tutaj mamy marzec dwa tysiące dwudziesty, czyli całkiem mocny, ładny trend do góry. No i tutaj jakby rozsiała się ta panika, że przebijamy tą linię lokalną trendu, jedną i drugą, tą krótką i tą długą, więc jest szansa na to, że po prostu dotkniemy tej tygodniówki na cztery i pół tysiąca lub nawet niżej i może będzie to jakiś fake out, albo po prostu będzie jakiś retest. Narysujmy sobie to. Tak, albo na przykład tak. I wtedy zobaczymy jeszcze ewentualny zjazd troszeczkę krypto i to by się pokrywało z tym, że Bitcoin mógłby spaść do tych trzydziestu pięciu do trzydziestu tysięcy i wtedy ewentualnie już będzie taki, taka masakrycznie mocna koncentracja tego strachu na rynku, to wtedy byśmy mogli zobaczyć um, odbicie do góry, kiedy już wszyscy totalnie już skończą się oferty sprzedaży Bitcoina i nagle wszyscy zaczną kupować, bo będzie short squeeze, tak za każdym razem w sumie z Bitcoinem wygląda. No i tak samo warto by się było skupić na wolumenie, czyli tym, co się dzieje na order bookach, na tych książkach zleceń, gdzie mamy oferty kupna i sprzedaży. Na Bybicie widzimy, że pojawiło się troszeczkę więcej ofert kupna, troszeczkę mniej sprzedaży, i, ale to się wiadomo waha troszeczkę i wtedy cena troszeczkę leci do góry lub leci w dół, ale kiedy pokrywa się to z Binance'em i Bitfinexem, no to wtedy wiemy, że idziemy w dobrym kierunku. No ale na razie się to nie pokrywa, bo na Binance mamy więcej ofert sprzedaży Bitcoina niż kupna. To może się po prostu okazać, że będziemy tak latać w kanale pomiędzy czterdzieści dwa tysiące a czterdzieści tysięcy i w momencie ktoś się zmęczy, albo kupujący się zmęczą, albo, albo sprzedający się zmęczą, no to wtedy przebijemy opór lub wsparcie, wiecie, o co chodzi. Na Bitfinexie również mamy troszeczkę więcej wolumenu tej, tej, tej sprzedaży, szczególnie na poziomie czterdziestu trzech tysięcy. Tutaj widzimy taką ścianę jakby, plus to, że więcej osób chce kupić bitka w okolicach czterdziestu tysięcy niż powyżej. Więc dopóki to się jakby nie wyklaruje, no to możemy być po prostu w kanale.
No i też jest też teoria, teoria cyklu w krypto, gdzie zaczynamy od tego, że mamy fiaty, czyli <laughs> duże fiaty. Mamy pieniądze, które inwestujemy w bitka. Potem bitek ciśnie do góry, później inwestujemy w top coiny, top pięć coinów, top dziesięć coinów, large caps, potem w top sto coinów, mid caps, a potem w low caps. Low capsy to są te wszystkie shitcoiny, które po prostu idą do góry przez jakiś czas, a potem wiadomo lecą w dół, bo wszyscy, cała kasa wtedy leci do bitcoina i z bitcoina, kiedy mamy korektę, wszystko wraca z powrotem do fiata, czyli nikt nie inwestuje w large capsy, mid capsy i low capsy. To jest oczywiście teoria, moim zdaniem się sprawdza dosyć często, tylko ciężko jest wyczuć kiedy. Ale jeżeli teraz Bitcoin spada i wszystko inne spada, to znaczy, że jesteśmy w tym, w tym cyklu, kiedy Bitcoin pompuje fiata, <laughs> Bitcoin pompuje fiata, Bitcoin spada, a wszyscy wychodzą do stablów i później ze stablów będziemy wchodzić znowu w bitka. Potem w large capsy, mid capsy i low capsy. I mnie interesują large capsy. Dlaczego large capsy mnie interesują? Bo Bitcoin dla mnie nie ma jakby praktycznego zastosowania oprócz tej inwestycji. Oczywiście można płacić Bitcoinem przez Binance'a lub w innych portalach internetowych i tak dalej. Da się płacić, ale dla mnie większą użytecznością jest na przykład B N B lub, lub po prostu Pancake lub coś, co wykorzystuję dodatkowo, prawda? I F O, jakieś, dajmy na to, cashbacki i inne takie rzeczy, więc to, to, to jest całkiem spoko. I też large capsy mają większy potencjał niż Bitcoin, bo Bitcoin może pójść do góry o sto procent, ale large, large capsy mogą pójść o pięćset procent do góry na przykład, więc to jest całkiem fajne podczas um, podczas takiego cyklu, więc to musimy sobie brać pod uwagę, że jeżeli shitcoiny spadają, to to już wiemy, że to może już być koniec tego całego cyklu, więc wracamy do bitka. Bitcoin zwiększa swoją wtedy dominację, gdzie sprawdzamy sobie to na wykresie B T C domina-, dominacja. I jak widzimy, mogłoby się to pokrywać, odbijamy się od trzydziestu dziewięciu procent, to co się spodziewałem parę dni temu, że odbijemy się od tych trzydziestu dziewięciu procent, lecimy do góry, dominacja Bitcoina leci do góry i wtedy yy, wszystkie coiny względem Bitcoina troszeczkę tracą. Ethereum traci dwa przecinek siedem procent, B N B traci trzy przecinek siedem procent, Cake traci trzy procent, no i więcej tutaj par raczej z Bitcoinem nie zaznaczyłem sobie. AVAX traci sześć procent, więc teoretycznie lepiej jest być w Bitcoinie teraz niż w tych altach, więc to by się pokrywało z tym, że wszystko leci w bitka teraz. A z bitka do fiata, czyli można by było powiedzieć, że jeszcze nie jesteśmy w tym dokładnie momencie, tylko gdzieś na końcu tego momentu, gdzie wszystko leci w bitka i później do fiata, więc jakby jeszcze tej nie mamy tego totalnego spadku, więc, więc jeszcze, Bym obstawiał właśnie trzydzieści osiem, trzydzieści cztery tysiące i w zależności od tego, co będzie się działo dalej, jaki będzie wolumen, co się będzie działo na świecie i tak dalej, zobaczymy, czy zjedziemy do tych dwudziestu dziewięciu tysięcy, dwudziestu pięciu tysięcy, czy, czy będziemy już odbijać i lecieć jednak do góry, czy że będzie jakiś fake out tego, tej głowy z ramionami i po prostu pociśniemy do góry, bo to też by było dosyć ciekawe, tak jak było tutaj, kiedy mieliśmy clean i mieliśmy fake out z cleanu i pompa do góry, która trwała naprawdę długo, więc to by mnie zadowoliło. Dobra, tyle jeżeli chodzi o Bitcoina. Mija już dwanaście trzynaście minut o Bitcoinie, no niesamowite. Ethereum. Ethereum spadło do trzech tysięcy i tutaj już zaczyna troszeczkę przebijać przez tą dniówkę na poziomie trzech tysięcy. To też taka psychologiczna bariera trzech tysięcy, bym powiedział, taka okrągła. Nie spodziewałem się, że aż tak mocno spadniemy, ale no spadliśmy. Więc to też, to też jest dla mnie troszeczkę takim zaskoczeniem, że przez miesięczny poziom po prostu przez, przepadliśmy w dwa dni jak śliwka w kompot. A na jednodniówce się utrzymujemy, ale to też psychologiczny poziom, to też jest dosyć ważne i tutaj też mieliśmy jakby więcej do czynienia z tym, z tym poziomem, więc jeżeli kupujący się pojawiają na poziomie trzech tysięcy dolarów, to jest szansa na to, że jeszcze się odbijemy do tych trzy tysiące czterysta i zobaczymy, czy będzie kolejny spadeczek, czy też nie. No ja niestety nie jestem dobrze nastawiony do Ethereum ze względu na to, że będzie ten otwarty ten staking, który był zamknięty dwa lata temu, kiedy wejdzie Ethereum dwa zero, więc to też jest takie, nikt nie wie, co się stanie tak naprawdę, ale troszeczkę się martwię, że będzie po prostu zjazd. Szczególnie jak zobaczycie sobie na jednodniówce, ile my tu mamy czerwonych świeczek, chyba więcej niż na Bitcoinie. X R P zjeżdża coraz niżej, tygodniówka stracona, teraz walczymy na jednomiesięcznym poziomie siedemdziesięciu centów. Ja obstawiam, że pięćdziesiąt centów to będzie jedno z tych, z tych, to będzie jeden z lepszych momentów do kupna, ze względu na to, że no tutaj mieliśmy troszeczkę jakby chętnych. Ja myślę, że tak między pięćdziesiąt pięć a czterdzieści pięć, no ciężko mi powiedzieć, no to jest taki rejon, no albo, albo go dotkniemy, bo tutaj na przykład nie dotknęliśmy dwa razy, e, pięćdziesiąt jeden i pół centa, e, no albo po prostu trochę niżej przestrzelimy, tak jak tutaj mieliśmy takie aberracje troszeczkę. No i też się zastanawiam, czekajcie, jeszcze zobaczymy sobie, wybaczcie troszeczkę ten syf na wykresie, ale no i punkt kontrolny, powiem Wam, tego całego ruchu, całe, znaczy całego ruchu, całego wykresu jest na poziomie trzydziestu jeden centów, więc yy, na pewno ostrożność na poziomie pięćdziesięciu centów, a na pewno yy, ape in, czy tam all in yy, na poziomie między trzydzieści sześć, dwadzieścia osiem centów, coś tego typu.
No bo zauważcie, że tutaj podłoga X R P K była na poziomie szesnastu centów. To była taka podłoga. I też niska wartość wolumenowa to jest dokładnie siedemnaście centów. Więc ja obstawiam dotknięcie punktu kontrolnego, o ile on się nie zmieni, chyba nie, bo wolumen jest naprawdę inny na poziomie pięćdziesięciu i trzydziestu centów, więc um, zależy wszystko od tego, jak ten cykl będzie wyglądał. Czy to będzie totalny bear market, niedźwiedzi rynek i zjedziemy przez te wszystkie poziomy, czy też po prostu to będzie taka mocniejsza korekta i będziemy cisnąć troszeczkę dalej, no bo do halvingu Bitcoina jeszcze trochę brakuje. Dobra, tyle jeżeli chodzi o X R P. Dobra, B N B. B N B, powiem Wam, trzyma się dużo lepiej niż się spodziewałem. Pomimo tego, że stracił swój poziom czterystu osiemdziesięciu dolarów, tego, ten kluczowy poziom, to i tak zjeżdża dużo wolniej niż się spodziewałem, bo miałem wrażenie, że dotkniemy tych trzystu dwudziestu pięciu dolarów bardzo szybko. No ale jeszcze tego się, jeszcze tego nie widzieliśmy. I powiem Wam tyle. Z doświadczenia wiem, że to też nie jest oczywiście stuprocentową strategią, ale z doświadczenia wiem, że jeżeli mamy takie mocne zjazdy na B N B, to zaraz może wpaść jakiś launchpad, jakiś fajny launchpad i ludzie będą masowo kupować B N B, szczególnie, że jest przecenione. Dlatego jeżeli zastanawiacie się, czy B N B jest dobrą inwestycją, długoterminowo wydaje mi się, że jest, ale też jakby jeżeli nie macie, znaczy musielibyście mieć kasę wolną i kasę zdolną do tego, że może gdzieś spaść te B N B na dół, prawda? Więc tutaj nie ma żadnego progu pomiędzy czterysta siedemdziesiąt pięć a trzysta dwadzieścia jeden dolarów, takiego jakiegoś spektakularnego, więc po prostu to jest takie, to jest taki hazard, to jest taka nie wiadomo co się stanie, więc kupowanie teraz no nic Wam nie zagwarantuje, ani wzrostu, ani spadku, więc no niestety takie miejsce, gdzie nikt nie chce inwestować. Zobaczymy tylko, czy więcej się pojawi chętnych do sprzedania, czy do kupna. Na razie widzimy, że sprzedaż cały czas była, była, była. Dopóki nie zobaczymy jakiejś lepszej zielonej świeczki, no to wygląda tak, jakby to się kierowało na dół. Dobra, jedziemy dalej. Cake, jeszcze cake'a chciałem omówić, bo cake mi się tutaj bardzo podoba. To znaczy podoba. Z jednej strony mi się podoba, bo mamy bardzo duży, bardzo duże wsparcie na tych dziesięciu dolarach. Zobaczcie, tutaj mieliśmy knot, knot, tutaj mieliśmy jedno dotknięcie, próba odbicia, nie wyszła. Tutaj znowu double bottom, może nie taki idealny, no bo tutaj troszeczkę tej konsolidacji mamy, więc wygląda to tak, jakbyśmy próbowali, kupujący próbują mocno obronić ten poziom dziesięciu dolarów. To jest taki okrągły psychologiczny poziom. Mamy tutaj mocno dużo wsparcia z przeszłości i jeżeli uda nam się obronić ten poziom dziesięciu dolarów, jak najbardziej e, możemy zobaczyć jakiś mocniejszy ruch do góry.
Myślę, że do Cake'a też zrobię osobny odcinek, bo to jest jakby dosyć, dosyć dobry, dobry moment, coin ogólnie. <laughs> Pomimo tego, że był po czterdzieści siedem centów kiedyś. A jeżeli niestety sprzedawcy będą silniejsi i nie uda nam się obronić tego, tych poziomu dziesięciu dolarów, to jest bardzo duża szansa, że zjedziemy do poziomu siedmiu i pół dolara, o którym mówiłem wcześniej, gdzie tutaj mieliśmy jakby, to by był taki rejon też, by był taki rejon, gdzie mieliśmy tutaj trochę wsparcia i tutaj troszeczkę oporu między siedem dwadzieścia a osiem jedenaście, osiem czternaście, coś tego typu, prawda? Więc tutaj by był taki gorszy scenariusz, bym powiedział. Też do obserwacji. I oczywiście staking Cake'a, pomimo tego, że jest inflacyjny, będę się powtarzał, ale to i tak mamy większą szansę na zwrot z inwestycji niż wchodzenie w ślepo w jakieś coiny, które nie mają jakby stakingu i musimy je tylko trzymać. Pytaliście też, w jakie alty bym chciał inwestować podczas następnego cyklu, czy tam podczas tej korekty. Powiem Wam, w żadne coiny, które nie są utility coinami, czy nie są main coinami z danej sieci. Dlatego e, miałem trochę doświadczenia w tym cyklu, jak to wyglądało e, przy takich randomowych coinach. Natomiast e, wydaje mi się, że lepszą inwestycją będzie inwestycja, lepszą inwestycją, lepszym pomysłem będzie inwestycja w coiny główne sieci, tych nowych sieci, które powstały. Polygon, Matic, to nie wygląda tak naprawdę tak źle. Dalej jesteśmy w tym trendzie wzrostowym, dalej nie przebiliśmy tego, tej linii, tego trendu, więc gdybyśmy weszli poniżej dwóch dolarów, wydaje mi się, że będzie to nie najgorszy pomysł, z tym, że wszystko zależy od tego, co zrobi Bitcoin, bo jeżeli Bitcoin będzie zjeżdżał jeszcze niżej, to z Maticiem lepiej sobie zrobić po szczebelku kupować, czyli zrobić drabinkę i kupować troszeczkę poniżej, dolar osiemdziesiąt pięć, dolar sześćdziesiąt, w najgorszym wypadku dolar piętnaście i wtedy byśmy mieli lepsze wejście, bo to trzeba obserwować, to nie jest tak, że no chyba, że ktoś tak lubi inwestować, że kupi teraz i zapomni na dwa lata, no to prawdopodobnie wyjdzie na tym dobrze, tylko że nie możesz sprawdzać wykresów codziennie. Matic, Internet Protocol też mi się podobał, ze względu na to, że wyceniono go dosyć wysoko, powyżej dwustu do trzystu dolarów. I on wszedł w taką, wszedł w taką fazę takiej konsolidacji bardzo długą, więc to też może się okazać, że kiedy tu, o widzicie, tutaj wolumen zaczął podskakiwać od pierwszego stycznia i jakby możliwe, że się zaczynamy rozkręcać i gdybyśmy się rozkręcili, to jest duża szansa na to, że dobijemy nawet do dwustu sześćdziesięciu dolarów, więc Internet Protocol, patrząc na historię, ma szansę na to, żeby być tym coinem, który zrobi po prostu no, dużo, dużo.
Bo to jest też taki trochę utility coin, ale fundamentalnie Wam nic więcej nie powiem. No i Avalanche, AVAX. Tylko że AVAX, on tutaj ma względem Bitcoina, nie idzie tak najgorzej, tutaj też widzimy, on idzie podobnie jak z dolarem, ale tutaj mamy t- takie troszeczkę nie bardzo wiemy, co się dzieje, to znaczy ja nie bardzo rozumiem, co tu, co tu będzie, bo tu z jednej strony mamy double top, który jest trochę krzywy i zjeżdża na dół, z drugiej strony mamy trójkąt, który może wystrzelić do góry i z trzeciej strony mamy linię trendu, która została przebita, więc tutaj um, hmm, wiecie, o co chodzi. No i też jesteśmy dosyć wysoko z ceną, więc um, możemy mieć tak, możemy mieć historię taką, że zrobimy, zrobimy po prostu ten trójkąt, zrobimy tak i polecimy i ewentualnie odbijemy się od tej linii trendu, jeżeli będzie zjazd na dół, albo przebijemy, przetestujemy, lecimy do góry. Um, opcja numer dwa taka, że fake out, lecimy w dół i mamy niedźwiedzi rynek za piętnaście dolców. Ale biorąc pod uwagę fundamentalnie, że to jest sieć Avalanche, która się rozwija i jest dosyć szybka i tania, i to jest oczywiście coin, którym płacimy na tej sieci, więc ludzie siłą rzeczy, tak jak B N B, tak jak Matikiem i innymi coinami na głównej sieci, trzeba je kupować i trzeba nimi płacić, więc prędzej czy później będzie zapotrzebowanie, będzie popyt na te coiny, więc to też jest jakby powód do tego, żeby spróbować zainwestować w takiego coina. Więc pewnie też jest jakaś opcja stakingu lub coś w tym stylu. Na pewno jest, bo, bo chyba widziałem jakieś pule, gdzie można stakeować Avalanche. Więc nie wygląda to źle, ale pytanie, co się będzie dalej działo, to zależy od bitka, prawda? Bo tu widzimy literę M bardzo wyraźnie. Z drugiej strony widzimy fajny trójkąt, widzimy też, że może być tak naprawdę jakikolwiek test z tego, z tego trójkąta do tej linii trendu. Może być też dosłownie odbicie, przetestowanie i odbicie od trójkąta i dopiero wtedy zjazd. E, wszystko jest możliwe. Ale tylko mówię fundamentalnie, że warto w to inwestować. No i to już by było wszystko na dzisiaj. To już by było wszystko na dzisiaj. Ja dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że czegoś się więcej dowiedzieliście, że widzicie teraz mój tok myślenia i mam nadzieję, że wpadniecie na kolejny odcinek. Ja dziękuję bardzo za uwagę, życzę Wam miłej nocy. Pozdrawiam Was serdecznie i cześć.